Cześć, witajcie z tej strony Invi i witam was w jedenastym odcinku Q and A. No i patrzcie, patrzcie, gdzie jestem. Tadam! No i co to jest? A co to jest? A co to jest? A, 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 a to będzie serwer. A to będzie ładny serwer. Bardzo fajny serwer. M C Invinet, prawda? Bardzo ładny serwer będzie. Bardzo fajny. Taki przypominający czasy Scafa. Takie wszystko podobne strasznie do Scafa. Takie wiecie, no takie, takie, taki stary, stary S K K F, taki hardcore. No. Mam nadzieję, że wypali. E, jak na razie to będzie pierwsza edycja, więc no tutaj jeszcze nie wiadomo, kiedy będzie start, jeszcze was o wszystkim poinformuję. No ale naprawdę serwer zapowiada się zarąbiście, autorskie pluginy, wszystko jest dosłownie ogarnięte. Tylko jeszcze trzeba parę rzeczy jeszcze tutaj po-, poogarniać, e, takich jak na przykład, e, tam, jak, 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 jak tam ten item, item shop, item shop, no, item shop na przykład. E, też nie będzie czegoś takiego jak te V I P-y, czy jakieś tam inne, będzie jedna ranga, która jest, y, która tam daje malutko, to będzie kit gracz, kit gracz, kit gracz, chyba tak. Kit, nie, chwila. O, kit gracz. I, i, ta, i to będzie jedyna, jedyna ranga, e, z którą się dostaje itemy. Ona będzie do kupienia tam za, za symboliczną kwotę, tam chyba cztery czy siedem złotych. I naprawdę tutaj ona mało co będzie dawać, nie będzie dawać tak samo jak te wszystkie V I P-y, setów i tak dalej. Tylko tam symboliczne jakieś itemki, no, wspom-, żeby wspomóc po prostu serwer, nie? E, coś tam jeszcze może będzie dawać w statystykach, ale tego nie wiem. Raczej nie. E, dalej. E, do kupienia będzie Unban, Unban Al też będzie do kupienia, bo jak się zleci jakaś masówka osób, no to wiecie, też fajnie tam się złożyć po trochę niż, niż, niż po prostu kupować każdą z osobna. E, serwer będzie taki, itemy na gildię będą mniej więcej takie. Mm, aha, i tu jeszcze będzie pomagać właśnie ten gracz plus chyba, z tego co widzę. Będzie połowa itemów, albo to jeszcze zostanie usunięte. Sam nie wiem, jak to będzie wyglądać. No i jeszcze drop, drop jeszcze nie działa. Ale na złoto będzie chyba z jeden przecinek pięć procent, na diamenty zero przecinek siedem, na emeraldy zero przecinek siedem. No. I, i, i to będzie taki, taki stary, stary, fajny, lubiany S K K F moim zdaniem. Taki zobaczymy, czy, czy, czy jeszcze w ogóle są tacy gracze, którzy będą chcieli na takim czymś grać. Co to za kutas. No i mm, jak wypali, no to będzie fajnie, jak nie, no to, no to trudno się mówi. Jednak, jednak wtedy pokażecie, że wolicie grać na takich easy serwerkach, no, niż, niż, niż trochę posiedzieć i pokopać. No, także Także tak, to tyle z tego serwera. Chciałem wam tylko pokazać, jeszcze oficjalna reklama jakąś tam zrobię z tego, żeby wszyscy po prostu o tym wiedzieli, że, żeby też więcej osób po prostu po-, powchodziło na ten serwer. No bo moim zdaniem będzie naprawdę fajny, będzie naprawdę udany, także no czemu nie, czemu nie spróbować, szczerze, no jakby każdy wszedł na start i zobaczył, jak to wszystko wygląda. No jakby mu się spodobało, zostałby na dłużej, jak nie, no to, no to nie. No i, i tak, no. Dobra, to przechodzimy do pytań. Pierwsze pytanie zadał Big Bingo. E, czy masz zamiar kręcić jakąś nową serię z jakiejś gry? E, z jakiejś gry. Wiesz co, już trudno jest po prostu, już mówiłem o tym, trudno jest po prostu przekształcić widzów minecraftowych na, na widzów na przykład z C S A. E, bo, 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 no bo osoby cię subskrybują dlatego, że nagrywasz jednak te klocki, nie? A nie tego C S A. Mógłbym też z G T A coś robić, ale na razie mam tam bana w sumie. <laughs> No i, i, i tak. Tak. Mm. Lubisz grać w inne gry niż Minecraft? Pewnie, że tak. Lubię sobie czasami pograć w tego C S A na przykład. Lubię sobie pograć w mm, G T A chociażby. Jakieś tam inne giery. Mm, co ja tam jeszcze gram? Chyba w sumie tyle. Właśnie, mam mało gier. A, E T S jeszcze dwójka. Ostatnio, y, ostatnio ogarnąłem. Mm, od kolegi mi pożyczył. Kolega Wojtuś mi pożyczył, dziękuję. No i, i to też się fajnie w to sobie to gra. Czekam na to A T S dwa. Mm, To będzie A-, American Truck Simulator. I to będzie bardzo fajne ponoć. Także czekam na to, czekam, czekam. Z niecierpliwością i będę na pewno grał. Może też z tego zależy, czy będziecie chcieli, czy nie. Dobra, kolejne pytanie. E, Decooler Punching. E, jak nauczyłeś się montować w Sony Vegasie? E, totalnie metodą prób i błędów. Nie oglądałem żadnych poradników, jak co robić. Znaczy, chwila, nie oglądałem poradniki, jak przycinać na przykład, jakie są tam różne skróty na przykład na przycięcie, e, filmu. Na przykład jeżeli chcesz tam zrobić takie cięcie, no nie wiem, jak to wam to powiedzieć, no odciąć kawałek, no to musisz klikać na przykład S, albo różne tam takie bindy. No to tylko tyle się dowiedziałem, a resztę to już metodą prób i błędów i jakoś, jakoś doszło, jakoś tak doszło. No. Jak coś, to mogę mówić trochę takim przyjebanym głosem, bo, bo jestem trochę chory, trochę mnie głowa boli i no i, i tak ogólnie, no to tak średnio się czuję. No ale mimo wszystko nagrywam. Jeżeli obiecałem, to, no, to nagram już, no. No nie? No. <laughs> No, dobra. Kolejne pytanie zadał Dykostek. E, brunetki czy blondynki? Wiesz co, to zależy od, y, od osobowości, od, y, od, od też twarzy, <laughs> no i, ale jakoś bardziej mi się moim zdaniem podobają blondynki. No.
Em, kolejne pytanie zadał Diablu. Słuchasz rapsów? Mm, Nie za bardzo. Jak już to jakichś takich zagranicznych, nie polskich, bo polskie rapy są bez sensu i o niczym nie opowiadają. Znaczy niektóre, nie mówię, że wszystkie, ale niektóre. No, mm, więc za bardzo nie. Co sądzisz o dzisiejszym M C? Na przykład na Arrivie nie można koblować podczas P V P niżej e, wysokości Y trzydzieści. To Steve robił wyższe fosy, żeby nogi robić. Wiesz co, moim zdaniem to jest w ogóle bez sensu. Powinno być to, że be-, bez tego koblowania, żeby tak było jak, jak jest. Jeżeli ktoś wpadnie do fosy, no to jego problem. Musi się jakoś z niej wydostać, albo jakoś tak orać, że mu lub nie zrobili. Yy, I to jest w ogóle kompletna głupota moim zdaniem. Arivi zresztą to skopiowało od tego, od, y, od M C H C, co też jest takim mało kreatywnym pomysłem. No i tak szczerze to, to wolałbym, żeby tego nie było. No, nie dlatego, że chcę robić nogi, tylko dlatego, że, że, że po prostu to jest problem kogoś, jeżeli wpadnie do fosy, nie? E, dalej. Mm, co, co o tym jeszcze było? Aha, że nogi robić, no na trzydziestym poziomie. No mówię, to jest bez sensu, bo, bo i tak dużo, dużo gildii robi. Na przykład Steve na ostatniej edycji M C H C e, r-, miały fosę do poziomu trzydziestego, no i, i a mieli, a mieli chyba kuboid na którym tam setnym, nie? Także to jest w ogóle bez sensu, to jest jedna wielka pomyłka moim zdaniem, tego nie powinno być. No ale jak, jak robią, tak chcą. Dobra, słuchajcie, dzięki wam za wysłuchanie. Em, sto, załóżmy, chwila, teraz by dobiliście dwieście łapek, no to sto dziewięćdziesiąt łapek jest kolejny odcinek. E, kolejny odcineczek, jeszcze w międzyczasie zrobię, e, w międzyczasie jeszcze zrobię, mm, jak to się nazywa, no, e, reklamę tego serwera. Kto będzie chciał, to może wrzucić. Bardzo, bardzo bym podziękował. E, no i, i zostawił łapkę w górę na pewno pod reklamą, jeżeli ktoś wrzuci. No, także, <laughs> no. Em, także to tyle. Aha, i jeszcze dzisiaj będę robił live'a o dwudziestej z serwera na modach. Zostałem zaproszony na taki serwer na modach, także dzisiaj o dwudziestej będzie jeszcze z tego live. No, także was zapraszam, jeszcze też osobny filmik oczywiście ten, ten zrobię. Także dzisiaj będzie ten filmik i jeszcze jeden wrzucę o godzinie, nie wiem, tak myślę dziewiętnastej, że będzie live dzisiaj. Także dzięki i widzimy się na Twitchu jeszcze dzisiaj. Do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się, na razie.